Siemanko widzowie, em, dzisiaj jesteśmy w Steal a Brainrot, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jak udostępnicie ten film dalej też będzie bailando. Z góry każdemu dziękuję. Em, Mam osiemdziesiąt przecinek pięćdziesiąt dziewięć tryliona, jak widzicie. Em, e, więc no, em, coś tutaj jest e, chyba nie tak, w ogóle za siedemnaście minut mamy obrót Yin Yang. Em, muszę e, teraz zrobić mm, tego rebirtha z Tripi Tropi Tropa Tripa. I potrzebuję sto trylionów, ale co z tego, jak nie będę mieć Tripi Tropi Tropa Tripa, jak będę mieć sto trylionów. Ym, także, ym, no, mam tutaj takie brainrociki. Ym, I tutaj, y, no, są jakieś brainroty, no jakieś brainroty są po prostu. Ym, y, tutaj są jakieś, z tego co widzicie, co się dzieje. Ym, tutaj jakieś takie. A tam na górę? Nie, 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 jeszcze widzowie tam na górę nie będę wchodzić, bo tam jest specjalna rzecz, y, dzięki której no jakby farmię po prostu tyle kasiu, kasiory mojej. Y, ale to jeszcze, y, jeszcze, jeszcze nie teraz, widzowie. Ym, w następnym odcinku, ym, w następnym odcinku ym, y, powiem wam, y, w ogóle piszcie w komentarzach, jak myślicie, co tam mam na, na górze. Ym, Ja wam podpowiem, że tylko, że ty, tylko wam podpowiem, że to nie jest słoń, ym, ale y, no, możecie pisać, to jest też coś mega dobrego. Ym, ja na razie nie pokazuję, y, wy możecie pisać w komentarzach, więc widzowie, piszcie w komentarzach, a ja wam przypnę serduszko. Ym, także y, no, ja jeszcze nie będę spoilerować tak od razu, y, bo co to by była za niespodzianka, gdyby sp-, gdybym spoilerował tak od razu, nie? Ym, więc no, y, tak po prostu. Ym, mamy brainroty ym, i tak, ym, tutaj, no jak mówiłem, ym, pe-, muszę ten, być pe-, na pewno na evencie, bo może wtedy wyjdzie Tripi Tropi Tropa Tripa, a ja bardzo jej potrzebuję do rebirtha i ym, to by było dla mnie jakby, no bo wiecie, co z tego, jak będę mieć sto trylionów, jak nie będę mieć Tripi Tropi Tropa Tripa, no to to trochę będzie chyba bez sensu, nie? Y, więc ym, y, mamy tutaj y, jakieś słabe brainroty. Ym, no ale y, czasami wychodzą jakieś brainrot gady. Y, pamiętam, jak kiedyś często wychodziły brainrot gady, a teraz to w, w ogóle nie ma Tripi Tropi Tropa Trip. Znaczy, y, no jest, tylko no jak zawsze nic tu nie wychodzi fajnego. Ym, więc y, no jakaś Tripi Tropi, ale ja chcę Tripi Tropi Tropa Tripa, a nie Tripi Tropi. Ym, Jakiś Nubini Pizzanini. Nie chcę Nubini Pizzanini. Ym, dobra, także y, my idziemy zbierać kaskę y, od naszych brainrotów. Ym, także pyk, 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 pyk.
Okej, tutaj y, napełnia się nam kaseczka. Proszę bardzo, money, money, e, money, money. Dobra, ym, money nasze się tutaj napełnia, czyli kaska. Ym, dobra, ym, bierzemy kaskę, proszę bardzo. Ym, od Job Joba bierzemy. Bierzemy od wszystkiego kaskę. Y, I teraz tak, znaczy nie od wszystkiego, bo nie, tak, bo nie od tych brainrotów, które są na górze, ym, ale jakiś y, li, li, Lionel Cactus, ym, Nubini Pizzanini, Pipi Kiwi, Avocadyni Antilopini. Ale po co mi to jest? Po co mi to jest, ludzie? Czy, czy, czy naprawdę nie mogliście by jakiegoś Strawberry Elefanta tutaj zrespić, tylko jakieś Gangster Footera? Bo ja bym, no każdy by chciał Strawberry Elephant, ale nawet chcę Tripi Tropi Tropa Tripa, a nie jakiegoś brr brr patatim. Ym, y, więc tak, nie? Ym, widzowie, jak znacie six seven, to napiszcie six seven w komentarzu. Ja to znam. six seven, six seven. <laughs> Ym, więc y, ja to, ja to znam, napiszcie jak wy. Ym, I napiszcie, czy wiecie, o co z tym chodzi, bo y, y, no ja wiem. Burba loli luli loli. Leru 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 le. Y, Znaczy, no ja wiem, bo to był. Y, a zresztą, y, no to był. Y, no to był. To jest taki mem po prostu, widzowie. Y, six seven. Y, także jak znacie, to y, zos- zostawcie suba i napiszcie w komentarzu, czy znacie. Ym, więc jak ktoś zna, zostawia suba i pisze w komentarzu y, znam six seven, a wtedy mu przypnę serduszko. Ym, I my, w- my próbujemy tymi sprężynami wejść na bazę. T- no, przynajmniej, przy, przynajmniej ja próbuję. No i jak widzicie, tylko głową nam sięga. A dywanem to już możemy. Mm. Także dzisiaj taki luźny odcineczek bym powiedział, ale, ale już tam poka- pokazałam, co tam jest. Ym, ale naprawdę, musimy sobie, widzowie, przede wszystkim ogarnąć y, tą tripi tropi tropa tripa. Bo co to będzie za bez sensu rebirth, jak nie będziemy mieć tripi tropi tropa tripa? Bo wiecie, ja mogę mieć ze sto trylionów, ale no brainrota to nie, to nie zrobię o tak. Y, Tylko no oczywiście ym, muszę go mieć. Ym, mm, więc będę musiał wbić se na rebir- na jakie, jakiego rebirfika? Na event, ym, ym, evencik w sobotę oczywiście. Ym, zapraszam was na evenciki. Znaczy, <laughs> no y, nie, że ja coś sponsoruję samego, nie, ale y, no, jak ktoś ma słabe brainroty, widzowie, no to po prostu bądźcie. dwudziesta pierwsza godzina, no czasami może się zmieni, ale to rzadko. dwudziesta pierwsza godzina, ym, y, Steal a Brainrot, ym, no i y, możemy, możecie ym, Możecie se zdobyć fajne brainrociki, tylko jak oczywiście macie dużo kasy, bo jak macie mało kasy, to em, to, to trochę nie, niepotrzebne, ale y, y, no więc tak, musicie mieć y, dużo kasy. Ym, no na evencie, y, co tam wyszło? A dobra, jakieś słabe rzeczy. Y, no i wa-, wa-, y, więc muszę być na evencie właśnie, y, bo inaczej to mi się wydaje, że ani rusz z tą tripi tropi tropa tripa. Ym, o, udało mi się wejść, po prostu z dużego rozpędu, dobra. Znaczy wejdę na ten murek. No dobra, <laughs> widzicie, bez robuxów można wejść. Y, także, y, no. Ym, a ja, ja nie wiem, nie, ja pokazywałem chyba wam, widzowie, w poprzednim odcinku, a, a jak nie, no to tak, z tego re, zrobiłem Rebirtha z Turbo Zeto Turbo Tremila i mamy tutaj takiego, taki megafon właśnie, tylko nie mogę użyć tego teraz. Balon sercowy, a nie, to chyba miałem, Dziś, dzisiaj w ogóle nad tym latałem. I, i mamy y, taki ul jakby, że stawiacie to. Ym, I jakby, ym, wiecie, wy nie dos- y, znacie to ym, uczucie pszczółek, że jak chodzicie do tyłu, to chodzicie do przodu. Ym, I tutaj właśnie te pszczółki tak robią, że jak podejdziecie gdzieś, ym, tutaj będziecie gdzieś ym, o tak blisko, no to, y, to wam łapie. I to jest na minutkę, fajne jest. Ym, no i tak, ja bym powiedział, że to wszystko chyba jest. Ym, tutaj to mieliśmy, jeszcze raz ten mikrofonik możemy użyć. Y, znaczy, no, y, mikrof-, no mikro, nie, co? Megafon, przepraszam, przepraszam, megafon. Ym, możemy sobie postrzelać z paintballa. O, ale fajnie. Widzowie, jak kiedyś strzelaliście z paintballa, to napiszcie w komentarzu. Łapkę w górę zostawcie i suba też. Ym, bo jestem cie-, ciekawy, czy kiedyś ten strzelaliście z paintballa. Ja strzelałem. Y, ja strzelałem y, z paintballa. Y, fajnie jest bardzo. Y, napiszcie, czy wam się podobała strzelanki z paintballa, tylko no, jak widzicie, ym, no, brudzi się przy tym i to bardzo dużo. Nawet w grze się brudzi. Tylko potem to się, no, po sekundzie się ym, już y, wymywa. Ym, także ja jestem ciekawy. To jest, to jest dzisiaj, tak jak mówiłem, taki, no, luźny odcinek. Nie wiem, czemu jestem cały czas na tej bazie. No, dzisiaj jest tak po prostu, y, no, jakby y, w tym stylu coś poga-, pogadaliśmy. Znaczy, nie pogadaliśmy, nagrałem sobie po prostu. Y, piszcie w komentarzach, co ja mogę mieć ym, za cudo o tam na górze.
Tam, tam na górze, na trzecim piętrze. Bo ja jestem ciekawy, no to nie jest słonik, ale no to też jest coś mega mocnego. No, możecie się domyślać, znaczy, no, może być bardzo dużo przykładów, ale no, to jest dobre, wam powiem, i dlatego mam tak dużo sianka, prawie mam już, prawie mam już osiemdziesiąt jeden trylionów. Jak mówiłem, będziemy sobie robić tego rebirfa. Także, no tak. Ja już zaraz będę się z wami żegnać, widzowie, także jeszcze tutaj se idę zebrać sianko. Zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jak udostępnicie ten film dalej, też będzie bailando. Z góry każdemu dziękuję, no a ja się z wami żegnam, także ja idę zbierać kasę, elo.